Życie w ogniu uwielbienia. A dokładnie dzisiaj w ogniu pytań postawię Paulinę. Serdecznie zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Witamy w kolejnym odcinku Życie w ogniu uwielbienia. Dzisiaj jest ze mną niesztampowa osoba, bardzo kolorowa. Witam Paulinę.
Witam serdecznie.
Paulinka, ja bym chciała, żebyś się przedstawiła, żebyś powiedziała kilka zdań o sobie.
Paulina Jurczykowska, jestem nauczycielką języka polskiego w szkole podstawowej. Prowadzę zespół Uwielbienia Jezus Drogą. Działam w Białostockiej Szkole Nowej Ewangelizacji, więc jestem ogólnie związana z ewangelizacją.
Jako że to są konferencje o uwielbieniu, więc będziemy dzisiaj rozmawiać o uwielbieniu, właśnie na temat modlitwy uwielbienia. Chciałabym Cię zapytać, czym właściwie dla Ciebie jest modlitwa uwielbienia? Jak ją rozumiesz, jak pojmujesz?
Wiesz co, uwielbienie to jest dla mnie takie popatrzenie na Boga. Takie zwrócenie się tym wszystkim, co jest we mnie trudne, tym wszystkim, co jest, wiesz, we mnie piękne, w stronę Boga, popatrzenie na Niego i spojrzenie Mu w oczy, których oczywiście nie widzę, prawda? <laughs> Bo nie widzę Jezusa, który staje przede mną, ale mogę sobie to wyobrazić oczyma duszy. No i naprawdę spojrzenie na to, że On jest stały, że On jest wierny, że On jest Bogiem. Nie tylko na Jezusa zresztą, ale na całą Trójcę Świętą. Takie serce w sercu. Moje serce zamknięte w sercu Boga. Mogę używać wielu przykładów, nie? Na przykład takie siedzenie na kolanach i mówienie Mu, jaki On jest dobry, gdzie mogę na chwilę gdzieś tam zapomnieć o świecie, zapomnieć o swoich problemach, stanąć ponad to wszystko, no i popatrzeć na Niego, który jest po prostu tą taką twierdzą, która się nie zmienia, nie? To jest dla mnie chyba uwielbienie. Takie patrzenie na Boga. Nie na to, co jest niżej, nie na to, co jest we mnie, nie na to, co jest trudne, ale patrzenie Mu tak metaforycznie prosto w oczy.
Mhm. Powiedz mi, jak często wielbisz? Czy da się to zamknąć w jakieś ramy czasowe? Czy bardziej modlitwa uwielbienia kojarzy Ci się ze spotkaniami we wspólnocie? Czy wielbisz po prostu tak na co dzień w domu?
Wiesz co, to jest taki temat bardzo obszerny, bo mi się wydaje, że to jest po prostu kwestia stylu życia, uwielbienie. Czyli oczywiście w modlitwie osobistej ja mogę Boga uwielbiać, kiedy staję, padam na kolana, czy leżę w łóżku i zwracam się do Niego. To jest czas w pracy albo kiedy jadę do pracy i mogę Go uwielbiać.
W tym, że On jest ze mną i znowu jakby patrzeć na Niego, a nie na to, co mnie czeka. To jest oczywiście czas we wspólnocie, kiedy stajemy chociażby jako zespół uwielbienia i modlimy się wspólnie. Także wydaje mi się, że to po prostu jest coś ponad chwilę. To jest jakaś taka kondycja rzeczywiście serca, decyzja, którą podejmuję. Staram się przynajmniej nieustannie, różnie to wychodzi.
A czy łatwiej wielbić samemu, samotnie, czy łatwiej we wspólnocie? Czy nie ma to dla Ciebie znaczenia?
Zależy. Zależy, ale ogólnie i tak, i tak wydaje mi się, że jest to dobre we właściwym czasie. No bo są takie momenty, że ja chcę być z Jezusem, z Bogiem Ojcem i z Duchem Świętym, że tak powiem, sam na sam i nie potrzebuję do tego paradoksalnie drugiego człowieka, nie potrzebuję do tego pieśni, nie potrzebuję do tego instrumentów, no bo to nie jest niezbędne, ale są też takie momenty, że lubię tam, gdzie dwóch lub trzech jest i wiesz, możemy też z taką mocą, z taką siłą i też używając tych talentów, które Bóg dał, po prostu tak jak gdzieś tam aniołowie, wiesz, nie? Śpiewać na Jego chwałę.
Skoro mowa o śpiewaniu, piszesz piosenki i wiem, że są to, mimo że to są często proste piosenki, to dotykają bardzo wielu serc. Co pozwalają Tobie wyrazić te pieśni?
Wiesz co, w ogóle za te pieśni to trzeba chyba uwielbienie złożyć Duchowi Świętemu, bo to rzeczywiście mam wrażenie, że On gdzieś tak mnie za każdym razem natchnie i naprawdę to jest Jego. Tak jak mówisz, to jest proste i w tej prostocie jest siła. Te pieśni przede wszystkim na początku są moją modlitwą. Ja mam tak, że siadam do pianina, które gdzieś tam też dostałam, mówię, że to jest prezent od Jezusa, chociaż nie umiem grać, co wielokrotnie podkreślam, to one po prostu ze mnie płyną i to jest moja modlitwa, ale gdzieś zależy mi też na tym, żeby one innym pomagały też się wznosić do Boga, też patrzeć na Niego, też Go uwielbiać. No bo nie oszukujmy się, niektórym ludziom jest trudno wejść w uwielbienie, dlatego mam takie głębokie przynaglenie zawsze, żeby je dawać dalej, by inni też mogli się modlić.
Chyba najbardziej znaną Twoją piosenką jest Jestem wolny. O czym myślałaś, kiedy pisałaś tę pieśń? Co przeżywałaś?
Ja do dzisiaj pamiętam, jak to było z tą pieśnią. Ja cały dzień chodziłam i słyszałam gdzieś tam w głowie jakąś melodię i miałam jeszcze takiego starego keyboarda i w końcu gdzieś tam przynaglona wreszcie usiadłam do niego i zaczęłam grać. Od razu miałam słowa, od razu miałam melodię.
I gdzieś tam bardzo chciałam, żeby to była taka pieśń, za pomocą której Bóg będzie naprawdę uwalniał, nie? Uwalniał, będzie pokazywał swoją moc i będzie pokazywał, że w Nim my naprawdę jesteśmy wolni. I kiedy, wiesz, tak te słowa dla mnie wziąłeś krzyż, dla mnie umarłeś, zaczęłam spisywać, to sobie uświadomiłam, że to naprawdę jest pieśń uwielbienia. Kiedy zaczynam patrzeć na ofiarę Boga i na to, jaki Bóg jest szalony, no to po prostu nie sposób, żeby to serce się gdzieś tam nie wyrwało, nie? Z takim zachwytem do Niego.
A twoja ulubiona spośród piosenek, które napisałaś?
Wiesz co, to jest trudne, ulubiona, natomiast jedna z ulubionych to właśnie Jestem wolny.
Okej. Ja nie ukrywam, że taką najbliższą mojemu sercu jest twoja piosenka Serce w sercu. Czy ona została wydana?
Jest na płycie, na naszej pierwszej płycie, tak, to też bardzo bliska mojemu sercu.
Wydaliście dwie płyty.
Tak, wydaliśmy dwie płyty. Pierwsza właśnie Jestem wolny, zatytułowana, druga Cały Twój.
Cieszą się dużym uznaniem i dużą popularnością. Jak się czujesz, kiedy słyszysz jakieś komplementy?
Czuję się wdzięczna Bogu, no bo to On dał talent, On daje natchnienia i gdzieś tam wydaje mi się, że trzeba umieć komplementy przyjmować. Ja akurat jestem świadoma swoich ułomności muzycznych i to też jest fajna rzecz, którą Bóg we mnie uczynił, bo nie mam ani doświadczenia, nie mam żadnego wykształcenia muzycznego. Gdy byłam mała, to pozdrawiam rodziców i siostrę, to tylko słyszałam przestań wyć, <laughs> jak śpiewałam cały czas. Więc ja wiem, że po prostu przyszedł czas, że mnie Bóg uzdolnił i gdzieś tam też powiedziałam, tak, że ten głos, który mi dał, te zdolności muzyczne, które mi dał, mają służyć Jemu, Jego chwale. Więc jestem tego świadoma, przyjmuję to z taką radością i z taką dumą, że On tym się posługuje.
Gdzieś usłyszałam, że Bóg nie powołuje uzdolnionych, ale uzdalnia powołanych. Czy doświadczasz tego w twojej takiej pracy na co dzień, w pracy z zespołem na przykład?
Zdecydowanie, wiesz, gdyby tak nie było, to myślę, żeby mnie tutaj już dawno nie było i gdyby tak nie było, to myślę, że już dawno bym zrezygnowała z wielu rzeczy, bo nie oszukujmy się, takie prowadzenie zespołu nie jest sprawą prostą, zresztą wiesz o tym najlepiej, bo sama prowadzisz zespół. <laughs>
Próbuję.
Więc no tak naprawdę jest to piękna rzecz, ale jest to też gdzieś tam wielkie zobowiązanie.
W jednej z modlitw eucharystycznych jest mowa o ofierze uwielbienia. Bardzo wiele osób patrzy na uwielbienie jako na takie bardzo entuzjastyczne, pełne ekspresji, radości, śpiewanie piosenek. A tu jest mowa o ofierze.
Czy doświadczyłaś kiedyś w Twoim życiu, w Twojej pracy, w Twojej służbie tego, że uwielbienie to nie tylko takie egzaltowane piosenki, ręce w górę, ale że uwielbienie jest rzeczywiście ofiarą?
Doświadczyłam i muszę powiedzieć, że cały czas są takie sytuacje, że tego doświadczam. Że wielokrotnie to uwielbienie dokonuje się przez łzy i się dokonywało przez łzy. I powiem szczerze, że to uważam za najgłębsze doświadczenia, takie zjednoczenia z Bogiem, właśnie wtedy, kiedy uwielbiam przez łzy, kiedy wyznaję Bogu, że On jest godzien tego uwielbienia, pomimo tego, że po ludzku wszystko jest do niczego i po ludzku wszystko pada i mogę wyznać, że On jest stały pomimo tego. Więc wielokrotnie tego doświadczyłam i wydaje mi się, że to jest bardzo naturalne, że są takie momenty, gdy to uwielbienie jest takim cukierkiem, gdy jest przyjemnością dla nas, ale powiem szczerze, że to jest rzadkość. Doświadczam tego, że uwielbienie to jest naprawdę decyzja. Że wiesz, że ja nie czuję, bo to jest też takie często przez ludzi pojmowane, że jak ktoś stoi, prowadzi uwielbienie, ma rękę wzniesioną nawet wysoko, to po prostu jest gdzieś naprawdę w przedsionkach Bożych i się unosi 5 metrów nad ziemią, nie? I po prostu w środku czuje, jakby czekolady kilogram zjadł. Nie, to często jest po prostu decyzja. Ja nic nie czuję, ale ja wiem, że tak jest. Ja wiem, że Bóg jest dobry, chociaż nawet teraz nie doświadczam tej dobroci. Więc jest to taka ofiara. Bardzo często jest to ofiara, bardzo często jest to poświęcenie, bardzo często jest to nawet bolesne, ale prowadzi do wielkiego błogosławieństwa, kiedy stanie się ponad.
Wiele osób, kiedy patrzy na nas, na osoby prowadzące uwielbienie, ma takie przekonanie, że nas nie dotyczą problemy i kłopoty tego świata. Że kiedy żyjemy w uwielbieniu, to Pan Bóg wyrównuje nasze góry i doliny i po prostu idziemy gładką ścieżką. I często spotykałam się z takim zarzutem, że tobie jest łatwiej, ty nic nie rozumiesz. Czy też zdarzyło ci się doświadczyć takich, że trudno było ci przekonać kogoś, powiedzieć o wartości modlitwy uwielbienia, bo ktoś twierdził, że twoje życie jest po prostu idealne.
Były takie sytuacje, one też cały czas się zdarzają, ale ja mówię, że często wystarczy mnie poznać, <laughs> by zobaczyć też różne takie sytuacje życiowe i naprawdę, żeby zobaczyć to, że nie jest tak kolorowo, że nie jest tak różowo i że to naprawdę jest decyzja. I to jest bardzo wielki trud, że ja pomimo tego, że jest ciężko, nie, staję w decyzji, że ja chcę uwielbiać i że ja nie będę wołać do Boga z pretensjami, ale że ja rzeczywiście będę stała w tym, że On po prostu jest Bogiem, a ja jestem człowiekiem.
Pytanie podchwytliwe. Szczyt modlitwy uwielbienia.
Dla mnie niepodchwytliwe, bo poprowadziłam sporo kursów animacji modlitwy charyzmatycznej i tam rzeczywiście prowadzimy do tego, żeby odkryć, że to Eucharystia jest tym szczytem. Eucharystia jest szczytem modlitwy uwielbienia, jest szczytem uwielbienia, czyli szczytem adoracji. I powiem szczerze, że rzeczywiście też wielokrotnie się przekonałam o tym, że nie ma większego momentu uwielbienia Boga niż właśnie Eucharystia. Bóg mi pokazał, że to właśnie tam jest szczyt, że ja nie jestem w stanie na ziemi wejść wyżej, wejść głębiej, że ja nie jestem w stanie, choćbym zgromadziła miliony na stadionie, nie jestem w stanie wejść głębiej w uwielbienie niż podczas Eucharystii. Eucharystii, która jest cicha, gdy nie ma zespołu uwielbienia, który śpiewa pieśni. Eucharystia, podczas której jest jeden kapłan, zero ministrantów i ja jedyna na przykład. To naprawdę jest szczyt. I pamiętam, jak po któregoś razu byłam na Eucharystii z moją siostrą, to było już kilka lat temu, ona wtedy była małą dziewczynką, i razem poszłyśmy do Komunii Świętej. Odeszłyśmy, wróciłyśmy do ławki i wiesz, ja tutaj zaczęłam Bogu, nie, jak o ja chwała Ci Panie, jak ty, nie, i pięknymi słowami. I wiesz, patrzę, że ona coś gada pod nosem, no dziewięciolatka. No i słucham, słucham, wkurzyłam się, że ona się nie skupia podczas mszy. I zaczęłam słuchać, co ona mówi. I to dziecko, 9 lat, po przyjęciu Komunii Świętej, po przyjęciu Jezusa, ona tak głośno szeptała: kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. I dla mnie to po prostu było nawrócenie, bo ja stwierdziłam, że to jest dla mnie właśnie bycie na Eucharystii. Po prostu to jest ten czas, w którym ja mam powiedzieć Bogu: kocham Cię. I to jest szczyt moich pięknych słów. Ja nie rozumiem, co to jest za ofiara. Ja nie widzę, ja nie do końca pojmuję, co Bóg zrobił. Ja po prostu mogę powiedzieć: kocham Cię, nie? I to jest dla mnie właśnie to uwielbienie, Eucharystia.
Czyli wcale nie chodzi o potok słów, o jakieś długie, bardzo wyszukane frazy, tylko o prostotę, która wyraża to, co jest w nas.
Oczywiście, bo czasem my zaczynamy uwielbiać nasze zdania, nasze frazy, to, co mówimy i <laughs> dochodzimy do wniosku, że my się bardziej zachwycamy sobą i tym, jak my uwielbiamy, niż Bogiem, którego my uwielbiamy. Więc wydaje mi się, że milsze mu proste słowo kocham Cię niż wszystkie wiersze, które nie są nasze.
Kilka dni temu obchodziliśmy zesłanie Ducha Świętego. W Credo, w naszym wyznaniu wiary, mamy taką frazę, że Duch Święty jest tym, który wraz z Ojcem i Synem odbiera uwielbienie i chwałę. Czy zdarzyło Ci się uwielbiać Ducha Świętego?
Zdarzyło mi się i pamiętam nawet, że zdarzyło mi się to pierwszy raz kiedyś, kiedy jechałam samochodem i słuchałam jakiejś pieśni do Ducha Świętego. I tak w pewnym momencie się złapałam za głowę i tak myślę, kurczę, no wołam, przyjdź Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty, ale kiedy wołam, ja wiem, że On przychodzi, więc czas zacząć Go uwielbiać w tym, że On przyszedł, że On jest. I że naprawdę Jemu należy się chwała. I jadąc tym samochodem zaczęłam po prostu mówić, uwielbiam Cię Duchu Święty, wielbię Cię Duchu Święty, wielbię Cię, bo Ty jesteś Bogiem, wielbię Cię, Ty do mnie przychodzisz, wielbię Cię i wielbię Cię i wielbię Cię Duchu Święty. I tak naprawdę mi zleciała droga, chyba do pracy wtedy jechałam. I to był taki moment też, w którym ja zrozumiałam, naprawdę ja nie muszę uwielbiać tylko i wyłącznie Jezusa, ale ja mogę powiedzieć, uwielbiam Cię Duchu Święty, Ty jesteś Bogiem. Uwielbiam Cię Boże Ojcze, bo Ty jesteś Bogiem. Uwielbiam Cię Jezu Chryste, bo Ty jesteś Bogiem. Uwielbiam Cię Trójco Święta.
Nie mam wątpliwości, że temat uwielbienia Ducha Świętego jest bardzo zaniedbany w naszym Kościele. Bardzo. Ale gdy myślę o modlitwie uwielbienia, to też nie mam wątpliwości, że całe uwielbienie jest zaniedbane. Owszem, są pewne nurty, pewne wspólnoty, które przejawiają coraz większą pasję i coraz większe rozumienie, czym ta modlitwa jest. Natomiast jak myślisz, skąd wypływa brak zainteresowania i w ogóle brak poświęcenia czasu, uwagi właśnie tej formie modlitwy?
Ja myślę, że ludzie gdzieś tam są przyzwyczajeni do tego, by przepraszać Boga, by prosić Boga, ale tak mało są przyzwyczajeni do tego, żeby po prostu patrzeć na Boga, który jest dobry. To jest często konsekwencją tego, że ludzie nie mają doświadczenia Boga. Chodzą do kościoła po to, by zasłużyć, chodzą do kościoła po to, by wypełnić obowiązek, ale nie mają doświadczenia Boga, który jest miłością. Dlatego wydaje mi się, że tak naprawdę szczere uwielbienie serca zaczyna się w momencie, kiedy serce człowieka naprawdę doświadczy serca Boga, spotka się z sercem Boga, czyli kiedy doświadczy miłości. Dlatego tak ważna jest ewangelizacja. My powinniśmy głosić kerygmat po to, by ludziom się otwierały oczy, by ludzie zobaczyli, wow, Bóg naprawdę jest Bogiem dobrym, który mi chce błogosławić, co nie znaczy, że będzie dawał mi cukierki, ale On będzie mnie po prostu prowadził za rękę, nie? Po tych dolinach, po tych ciemnych dolinach i po tych szczytach pięknych, jasnych. I kiedy ja zaczynam patrzeć na Boga osobowo, bo wiem, że Bóg patrzy na mnie jak na osobę i widzi mnie indywidualnie, no to ja coraz bardziej chcę z Bogiem przebywać. Ja coraz bardziej chcę Go szukać w Piśmie Świętym. Ja coraz bardziej chcę Go poznawać, a kiedy ja Go poznaję, no to ja nie jestem w stanie Go nie wielbić, skoro wiem, że On jest taki dobry, pomimo tego, że ja jestem często taki, taki zły.
W tym temacie myślę, że mogłabyś powiedzieć dużo więcej, jako że jesteś też autorką i współautorką książek. Między innymi napisałaś poradnik zewangelizowanego grzesznika.
Ewangelizowanego grzesznika. <laughs> No bo cały czas twierdzę, że jestem niezewangelizowana, <laughs> bo cały czas twierdzę, że ja jeszcze potrzebuję ewangelizacji i chyba każdy z nas codziennie potrzebuje ewangelizacji. Dlatego lubię praktykować to, że gdy staję przed lustrem, to sobie powtarzam kerygmat od początku do końca. No ale rzeczywiście, no ta książka jest wynikiem takiego życia, próby życia, uwielbieniem, próby życia, doświadczeniem Boga w codzienności, ale przede wszystkim jest doświadczeniem wielu porażek moich i takim obnażeniem się po to, by inni mogli pewnych błędów unikać. No ale rzeczywiście ewangelizacja leży mi na sercu i uważam, że nie możemy nie głosić tego, cośmy widzieli i czego dotykały nasze ręce.
Amen. To tak już jedno z ostatnich pytań. Czy masz jakieś marzenia związane z modlitwą, z uwielbieniem?
Jeżeli chodzi o to marzenie takie ziemskie, to chciałabym, żeby ludzie naprawdę, w tym ja też, nie? Bo też mówię o sobie, mówiąc ludzie, żeby ludzie naprawdę szczerym sercem Boga wielbili, żeby nasze kościoły były miejscem, gdzie my naprawdę widzimy, żeby Eucharystie były czasem, w którym my mamy świadomość, że wchodzimy na szczyt i żeby Bóg naprawdę odbierał tę chwałę. To jeżeli chodzi o marzenie ziemskie, a jeżeli chodzi o marzenie takie już pozaziemskie, to bym chciała tak już kiedyś zobaczyć, jak to jest tak twarzą w twarz Go zobaczyć i tak uwielbić już bez żadnych barier.
A czy masz jakiś taki mentora, autorytet, od którego się uczysz, przestrzenie, z których czerpiesz, dzięki którym się rozwijasz w modlitwie uwielbienia?
Wiesz co, kiedyś bardzo dużo początkowo się uczyłam od Ciebie. <laughs> Gdy zaczynałam tak naprawdę prowadzić uwielbienie podczas rekolekcji halowych, no to gdzieś tam Ty byłaś tą, która stała przy mikrofonie i grała pierwsze skrzypce, więc też możesz się cieszyć gdzieś tam ze świadomie lub nieświadomie uformowanego mniej lub bardziej ucznia.
Moje dzieci duchowe.
Więc o tak. A tak to jakoś powiem Ci, że nie mam wzorców. Nie mam czegoś takiego, że oglądam na przykład osoby, które prowadzą modlitwę gdzieś tam w internecie, bo nawet jak włączam jakąś muzykę, to słucham muzyki, a nie patrzę. To jakoś tak płynie, to jest we mnie.
Więc co jest dla Ciebie największą inspiracją do modlitwy uwielbienia?
Największą taką inspiracją są psalmy.
Gdy otwieram psalmy, to po prostu gdzieś tam to serce samo się wyrywa, bez względu na kondycję.
Czyli Słowo Boże.
Tak.
Paulinka, bardzo chcę Ci podziękować jeszcze raz za tą rozmowę, za poświęcony czas, za to, że podzieliłaś się z nami Twoim sercem, Twoim doświadczeniem. Chcę Ci też życzyć, aby Bóg wypełniał pragnienia Twojego serca, ale przede wszystkim, abyś była czcicielem, z którego On będzie się cieszył, abyś była, tak jak Dawid, człowiekiem według jego serca.
Amen. Dziękuję bardzo.